W dzisiejszym odcinku będziemy testować m.in. te słuchawki od HyperXa, nowość, i Wy możecie je wygrać.
Dokładnie tak, a wystarczy, że w komentarzu napiszecie, w jakiej sytuacji wykorzystałbyś słuchawki bezprzewodowe.
Ostatnio, Smarty, byłem na turnieju CESA, wyobraź sobie.
A domyślam się, że nie jako gracz.
Dobrze się domyśliłeś, jako widz, i tam 90% graczy miało jeden rodzaj słuchawek, jeden model. Zgadnij jakie.
Zakładam, że HyperXy.
Dokładnie tak. HyperXy to na pewno popularny bardzo wybór wśród graczy, zwłaszcza esportowych. I dzisiaj mamy premierowe produkty od nich właśnie też ze słuchawkami.
Słuchaweczki, mikrofon, zaczynamy.
Chcesz zoptymalizować swój komputer? Sprawdź nasze protipy na kanale Komputronik Gaming. A jeżeli szukasz nowego peceta, to sprawdź ofertę komputerów Komputronik Infinity X712. Linki w komentarzu. No i mamy tutaj HyperXy Cloudy Alpha, ale w wersji wireless, czyli w końcu coś dla fanów, w zasadzie nie fanów kabli.
Tak jest, dokładnie się z Tobą zgadzam. Słuchaj, tutaj najważniejsza chyba informacja, która rzuca się na pierwszy rzut oka, to jest do 300 godzin działania na wirelessowych słuchawkach. No przyznam się szczerze, że byłby to pewien game changer, gdyby faktycznie tak było i już się nie mogę doczekać, żebyśmy otworzyli to i sprawdzili, jak to wygląda.
No tak, a drugą rzeczą jest mikrofon od HyperXa DuoCast, mój drogi. I otwórzmy obydwie rzeczy, ja jedną, ty drugą i popowiadajmy, co dostajemy od HyperXa. No właśnie, jeżeli chodzi o mikrofon, jest on estetycznie zapakowany. Ja już Wam opowiadam DuoCast, jaką rolę spełnia. Otóż HyperX uznał, że jest luka między ich dwoma mikrofonami, między solocastem a quadcastem i wypuścił właśnie coś pośredniego i to jest DuoCast właśnie.
Okej, i z tego co widzę, mikrofon przychodzi tylko do plug and play, tak naprawdę, bo wszystko mamy już złożone i gotowe do użytkowania.
Tak.
Bardzo fajne rozwiązanie. Oczywiście za chwileczkę mikrofon też będziemy testować, chociaż już powiem Wam w tym momencie, że ten design przykuwa spojrzenie. Zobaczmy, czy również przykuwać spojrzenie będą słuchawki, wirelessowe słuchawki od HyperXa.
No właśnie, no właśnie. Wiesz co, nad czym ja się zastanawiam, Smarty? Przede wszystkim HyperX i słuchawki Cloud to jest klasa i jakby jest to znana marka, to wiemy. Ale zastanawiam się, gdy dochodzi ten wireless, to jak się zachowa mikrofon?
Tak. Tak, mikrofon to jest zawsze bolączka słuchawek bezprzewodowych, o tym bardzo często mówimy i to bardzo często Wam zaznaczamy i mam nadzieję, że nie popsułem tych słuchawek, bo chciałbym je przetestować. Powiem Tobie na pierwszy rzut oka, bo niedawno miałem... O kurde, aleluja.
No chyba Wygląda, jakby się przyłożyli. No jeszcze tego nie wiemy, ale wygląda.
Może ten QuadCast nie będzie potrzebny w ogóle.
Może trzeba w koszyczek włożyć to.
No, <laughs> może też tak zadziała. Słuchajcie, miałem całkiem niedawno słuchaweczki Cloudy, dwójki, no i muszę Wam przyznać, że ta budowa znacząco się różni. Tutaj już tak aż bardzo nam nic nie dygocze, nie skrzeczy i faktycznie Alfy przekonują mnie bardziej swoją pancernością.
No tak, a powiedz mi, są te wstawki plastikowe, czy jest tam jakiś element też metalu?
No i tutaj ciekawa sprawa, bo mamy jednak tworzywo. Nie mamy metalu, nie mamy aluminium, tak jak to było w przypadku tych jednych z pierwszych generacji. Troszeczkę szkoda według mnie, te słuchawki tracą, jeżeli mamy tutaj tworzywo. Raz, że ono jest bardziej wadliwe, dwa, że...
Wiesz co, no ja, mój drogi, tutaj ci wejdę w słowo, że znam dużo osób, które mówi, że porządny, dobry plastik może naprawdę być lepszy niż wiele innych rozwiązań.
Nie, ja się z tobą absolutnie zgadzam. Natomiast jednak te aluminiowe rozwiązania no, do mnie troszeczkę bardziej chyba przemawiały.
Lżejszy. No rozumiem, rozumiem cię, mój drogi, rozumiem. No tak może być. Jest Digi Dong, jest kabelek do ładowania tych słuchawek, no i jest też to, jak nazywasz, ta gąbka wstydu słynna, ale w tej wersji miniaturowej jest bardzo zadbana, zwłaszcza że nie jest próżniowo zapakowana, więc nie wygięta.
Ale tutaj wygląda całkiem nieźle.
No dobrze, słuchaj, zakładamy te słuchawki, przymierzamy, testujemy dźwięki i wydamy swoją opinię co do wygody, co do jakości dźwięku, a później bierzemy się za ten mikrofon.
Tak jest. Przechodzimy do testu. Dobra. No powiem tak. Bas tutaj r***a głowę. Jesteśmy już po testach nowego urządzenia od HyperXa. W tym momencie słyszycie mnie na mikrofonie z mocno, wyraźnie podwyższonym tonem głosu. Ja oczywiście ten mikrofon postaram się potraktować nieco normalniej i spokojniej, tak żebyście mogli dla porównania zobaczyć normalną rozmowę. Szepnę do niego też, bo oczywiście to też was zainteresuje, czy jesteśmy słyszalni w nocy. Sprawdzamy.
No dobrze, trzy elementy do oceny, bardzo ważne i kluczowe. Pierwsza, wygoda, Smarty.
Myślę, że śmiało mogę dać 8 na 10.
Zdecydowanie wygodne słuchawki. Ten memory foam też jest wyczuwalny mocno, że się dopasowuje do tej głowy. Znany jest HyperX z tego, że te słuchawki są wygodne i nie ma tutaj się do czego doczepić też w tej wersji.
Tak jest. Ucisk jest wyczuwalny, ale nie za mocny, tak żeby nie wywołało podrażnień, więc tutaj naprawdę bardzo duży plus.
Tak, jedyne co można się ewentualnie gdzieś tam czepiać, że te ekoskóra, nie każdy to lubi, bo jak jest gorąco, to tam się lubi gotować, nie?
Tak.
Więc niektórzy lubią wymienić te pady na materiałowe albo po prostu mieć od razu materiałowe.
Tak jest, to się zgadzam. Mhm.
No dobrze, idźmy dalej.
Dźwięk.
Dźwięk tutaj bez zaskoczenia chyba jest naprawdę bardzo dobry. Jeżeli chodzi o bas, jest absolutnie świetnie i tutaj rozwala głowę.
No.
Do CS-a będą jak znalazł. No i chyba też troszeczkę HyperX docenia tę społeczność CS-ową, dla nich produkując tego typu słuchawki. Gdzieś tam delikatnie może treble były za mocne i kłuły delikatnie w uszy przy niektórych dźwiękach, ale ogólnie rzecz biorąc dźwięk jest naprawdę bardzo, bardzo dobry.
Myślę, że zdecydowanie nie jest to dźwięk audiofilski i tutaj jeżeli ktoś byłby audiofilem, to szukałby takich bardzo wielu takich efekciarskich rzeczy, jak właśnie te basy. Jeżeli jednak po prostu jesteście odbiorcą muzyki, który lubi też takie trochę pieprznięcie, jak ja to mówię, po prostu brzydko, to zdecydowanie fajna propozycja.
Tak jest, choć zaznaczmy, że te słuchawki nie są najgłośniejsze, jakie mieliśmy na głowie.
Basy nie, zdecydowanie nie są i znam wiele modeli głośniejszych, jednak ta głośność tutaj jest zoptymalizowana, że faktycznie dają, można dać miodu.
Można dać miodu, jak najbardziej. To jest...
Można dać miodu i ten bas rzuca się faktycznie i może dla niektórych to będzie przesadzone, ale wiadomo, można się trochę pobawić w ustawieniach, jednak za dźwięk kolejny plus.
Tak jest.
No i teraz, jakby teraz to są rzeczy, których się spodziewaliśmy. Znamy wygląd, znamy dźwięk i że tu HyperX ciężko, żeby się wyłożył. Jednak bezprzewodowe słuchawki i mikrofon.
No właśnie, i tutaj czy jest dobrze, czy jest niedobrze? Według mnie jest poprawnie. Jesteśmy klarowni, nie ma szumów, ty w tle byłeś bardzo mocno wycięty, więc tutaj ogromny, ogromny plus. Jeżeli mówiłem do niego nawet krzycząc, to faktycznie tych przesterów bardzo dużo nie było, a przynajmniej były kompresowane do takiego stopnia, że nie bolało nas w uszy. Natomiast niestety jest jeden mankament, ten robotyczny głos. Głos jest bardzo zmodulowany.
Taki trochę jakby oddalony.
Tak, troszeczkę tak.
Delikatnie jakbyś stał obok mikrofonu i to jest wyczuwalne i jednak jest gdzieś cały czas to piętno bezprzewodowości, gdzieś tam się delikatnie odbija. Jednak nadal jest to rzeczywiście poprawny mikrofon, zrozumiały, dobrze brzmiący, klarowny, no to jest w komunikacji najważniejsze, więc tu, mimo że to są bezprzewodowe słuchawki, nie można się zbytnio czepiać i swoją rolę, czyli komunikacji w grach spełnią na pewno.
Tak jest.
Gorzej, jeżeli chcesz streamować i używać tego jako główny mikrofon, ale właśnie w tym celu porozmawiamy z tym mikrofonem, nim przejdziemy do podsumowania słuchawek.
No tutaj już był problem.
I mikrofon HyperX DuoCast.
No tak.
DuoCast z tego powodu, że ma dwie opcje do wyboru.
Tak, dwie orientacje. Mamy klasycznie kardioidalną, czyli taką, która będzie zbierała z przodu mikrofonu nasz dźwięk i mamy orientację, która będzie zbierała zewsząd ten dźwięk.
Dokładnie tak. W Solocaście, tym tańszym mikrofonie, nie ma tej drugiej. W Quadcastie dostajemy dwie dodatkowe. To jest właśnie pomiędzy mikrofon taki pośredni HyperXa. Nowość, której W momencie testowania jeszcze nie ma chyba na polskim rynku.
Chyba tak, faktycznie tutaj się z Tobą zgodzę. No i co oprócz tych dwóch orientacji otrzymujemy? Słuchajcie, przede wszystkim ten koszyk przeciwwstrząsowy. To jest naprawdę bardzo fajne rozwiązanie. Sprawdza się dobrze, podstawka jest absolutnie stabilna, nie ma mowy o tym, żeby ten mikrofon został jakkolwiek wytrącony. Oczywiście pasek RGB dla fanów kolorków. Z tyłu mamy pokrętło, którym możemy regulować gain naszego mikrofonu, a także decydować właśnie o tej orientacji, o której przed chwileczką mówiliśmy w bardzo prosty sposób, tak naprawdę jednym kliknięciem. Z tyłu mamy również wejście jack na nasze słuchawki i to jest bardzo ważne, żeby ten odsłuch był. To doceniają przede wszystkim streamerzy, youtuberzy, żeby słyszeć, że z ich dźwiękiem nic się nie dzieje, żeby słyszeć, czy ich głos jest na poprawnej płaszczyźnie, na poprawnym tonie i na poprawnym poziomie oczywiście.
Tak.
No i dodatkowo przycisk od góry, którym możemy nasz mikrofon mutować.
Dość już popularne miejsce na to, żeby był taki przycisk właśnie umieścić. USB-C podłączenie, mamy nawet fajne wyjście na stojaczku, żeby ten kabel jakoś kulturalniej poprowadzić. Nim przejdziemy do samego testu mikrofonu i sprawdzenia głosu, chciałem powiedzieć, że HyperX na pewno to, co robi dobrze, to estetyka tych mikrofonów. One są w tej swojej prostocie takie dość urzekające i jeżeli wiemy, że nagrywamy się, jesteśmy twórcą, to dla wielu to jest ważne, żeby to stanowisko jakby wyglądało i mikrofon jest głównym elementem.
Tak jest. No i oczywiście, co warto zaznaczyć, HyperX daje nam możliwość modyfikacji tego mikrofonu w bardzo prosty sposób. Dostarcza nam taki dynks, dzięki któremu możemy ten mikrofon przyczepić do ramienia mikrofonowego i oczywiście to jest wskazane, żeby ten mikrofon był bliżej naszych ust, zwłaszcza jeżeli mamy do czynienia z mikrofonem pojemnościowym.
Zdecydowanie ciekawa konstrukcja, no ale cóż jest ważniejsze w mikrofonie niż to, jak on działa z Twoim głosem w wersji plug and play, czyli tak jak wiele osób najwięcej pewnie korzysta. Smarty testuje właśnie teraz ten mikrofon. Zaczynamy.
Moi drodzy, i pasek LED, który teraz widzicie na mikrofonie, ma wiele funkcji. Po pierwsze, pokazuje nam obecną orientację. W momencie, kiedy przycisnę raz, ta orientacja zmieni się na tą, która zbiera wielokierunkowo.
Tak, i ja mógłbym teraz się wypowiadać i na dobrą sprawę powinien zbierać i mnie, i ciebie i moglibyśmy sobie taki mały podkaścik tutaj prowadzić.
Dokładnie tak, ale jestem streamerem, więc chcę orientację kardioidalną, więc szybciutko ją sobie zmieniam, tak żeby dźwięk był zbierany tylko z przodu mikrofonu. No i oczywiście mogę manipulować gainem. W tym momencie gain ustawiony jest na około połowę, ale jeżeli jestem za głośno, bądź zbiera zbyt dużo dźwięków z otoczenia nasz mikrofon, to mogę ten gain manipulować. Mogę go też powiększyć, jeżeli mówimy naprawdę bardzo cicho. I teraz nie będę krzyczał, bo podejrzewam, że już w tym momencie słyszycie mnóstwo przesterów. Ale jako że mamy do czynienia z mikrofonem, który możemy bezproblemowo przymocować na ramię mikrofonowe, to chciałbym go delikatnie przybliżyć do ust i pokazać, jak działa na niższym gainie. Moi drodzy, my idziemy odsłuchać to, co nagraliśmy i przechodzimy do naszej opinii.
No dobrze, trochę pobawiłeś się tym mikrofonem w różnych sytuacjach. Powiedz mi, jakie masz przemyślenia?
A więc tak, jest to mikrofon, który na pewno ma bardzo duży potencjał. Jego dźwięk jest już na starcie dość czysty. Gdybyśmy troszeczkę pomanipulowali filtrami, to uzyskamy z niego jeszcze, jeszcze więcej, więc to jest bardzo ogromny plus. Ja gdzieś tam słyszałem delikatne przestery, ale oczywiście są to ustawienia, stricte ustawienia gaina, które możemy manipulować. Barwa głosu jest poprawna, natomiast zdarzały się niestety delikatne przerwy, delikatnie takie dźwięki dz w trakcie mówienia. No tutaj by trzeba było zajrzeć, na pewno pokombinować jeszcze w ustawieniach, aby się tego pozbyć. Natomiast sam mikrofon oceniam jak najbardziej pozytywnie.
Ja jeszcze zauważyłem, że ten głos, jeżeli sobie dałeś mikrofon przy ustach, tak jakbyś miał ramię, brzmiał naprawdę bardzo dobrze i fajnie już wyjściowo, jednak no czuć, że ten pop killer by się przydał.
Tak, znaczy tutaj...
Wyłapywał jeszcze ten mikrofon te wybuchowe zgłoski.
Tak, tutaj pop filter teoretycznie jest już zamontowany, ale faktycznie dodatkowy jeszcze taki zewnętrzny mógłby pomóc. Natomiast pamiętajcie, że ja troszeczkę na czuja gdzieś tam z tym gainem sobie manipulowałem i gdybym ten gain jeszcze zmniejszył, myślę, że ten efekt byłby jeszcze, jeszcze lepszy, więc tutaj myślę, że jeżeli chodzi o barwę głosu, ten mikrofon się jak najbardziej sprawdzi, ale faktycznie ramię się przyda.
Słuchajcie, podsumowanie nowości od HyperXa. Czy jest dobrze, bardzo, czy może jesteśmy zawiedzeni? Powiem Ci szczerze, Smarty, że jeżeli byś mnie spytał o firmę HyperX, to generalnie lubię ją. Lubię ją, bo mam wrażenie, że czego by nie robili, to się do tego po prostu przykładają i jakby wzorem tego jest klawiatura ich Alloy Core, którą bardzo lubię i naprawdę udany produkt. Drugim przykładem tego jest to, że po prostu, tak jak wspomniałem, serio byłem na tym turnieju i nie mogłem się nadziwić, a wiesz, takie zboczenie zawodowe, że sobie podglądam, co kto używa, to ile klawiatur było od Razera po Redragona, o ile w myszkach było różnie, to cloudy po prostu się powtarzały wręcz schematycznie. I przechodząc do tego, tutaj nie ma za dużo do oceniania, bo tak naprawdę to jest sprawdzony, dobry produkt, jeżeli chodzi o wygląd, jeżeli chodzi o wytrzymałość, jeżeli chodzi o jakość dźwięku.
Tutaj się z Tobą absolutnie zgodzę. HyperX ma to do siebie, że potrafi stworzyć jeden produkt, który jest potem po prostu w nowych wersjach, w nowych odsłonach ukazywany szerszej publiczności graczy. Więc tutaj absolutnie duży plus. Faktycznie HyperX robi świetnie wycenione produkty w bardzo dobrej jakości i tutaj się z Tobą zgadzam.
No a propos wycenienia, wiesz, no, słuchawki za 800 około ponad złoty, 850 zł, coś koło tego. Ja tylko dodam jeszcze, że mikrofon był tutaj języczkiem uwagi i on nie zawiódł. Jest poprawnie, zdał egzamin, więc o to mogliśmy się najbardziej bać w bezprzewodowych słuchawkach.
Nie, zdał egzamin.
Także możemy polecić te słuchawki, ale 850 zł, Smarty, czy to będzie dla Ciebie game changer przy polecaniu ich?
Myślę, że tak, ponieważ faktycznie jeżeli chodzi o słuchawki bezprzewodowe, brakuje słuchawek, które są tanie i jednocześnie dobre. Przeważnie musimy wybrać albo jedno, albo drugie. Tutaj oczywiście nie mówimy o słuchawkach tanich, ale na pewno o słuchawkach dobrych.
No tak, i tutaj jeżeli już cena wchodzi w grę, no to na pewno trzeba przejrzeć pełne spektrum i zastanowić się, czy naprawdę, na przykład, czy naprawdę nam tak zależy na bezprzewodowości, bo te słuchawki mają wersję kablową, która jest też bardzo fajna. No właśnie, mikrofon. Ja na wstępie o mikrofonie chciałem powiedzieć o nie względach głosowych, tylko o tym, że oprócz tego, że już się chwaliłem, że ten mikrofon dobrze wygląda, to powiem Ci, że ten system tego podświetlenia, który nie ma zadania świecić jako gamingowy produkt po prostu, że ma być kolorowo i ładnie, tylko pokazywać, w jakiej orientacji jest mikrofon, jaki jest gain i jeżeli się tego nauczysz, bo pierwsze takie spotkanie z tym mikrofonem jest ej, jak to działa, ale jak już to skumasz, to to jest mega intuicyjne i fajne rozwiązanie.
Dokładnie tak. Na pewno polecamy zajrzeć do instrukcji tego mikrofonu, bo ona naprawdę bardzo wiele spraw wyjaśnia. Na przykład taki smaczek. Jeżeli przytrzymamy przycisk funkcyjny na tyle mikrofonu i do góry dotkniemy sobie wyciszenie, no to ktoś by mógł pomyśleć klasyczne wyciszenie. No nic z tych rzeczy, wyciszamy odsłuch. I to jest świetna sprawa dla kogoś, kto chce mieć wpięte słuchaweczki w mikrofon, a nie chce mieć tego odsłuchu na swoich uszach. Więc mikrofon skrywa wiele niespodzianek. Na pewno jest to urządzenie, nad którym trzeba troszeczkę popracować, żeby brzmiał bardzo dobrze, ale najważniejsze jest to, że daje nam taką możliwość.
No, prawda jest też taka, że mało nad którym mikrofonem nie trzeba popracować, znaczy wiesz, niektórym wystarcza pewien poziom, a niektórzy za mikrofonem za 2000 nadal będą grzebać i tam to polepszać, bo każdy ma inną barwę głosu, inaczej to jest odbierane, inne warunki w pokoju, czy tam w studio i tak dalej, i tak dalej.
Dokładnie tak.
Smarty, około 400 zł, jeżeli dobrze pamiętam, jest taniej niż oczywiście w Quadcaście, trochę drożej niż w Solocaście. Powiedz mi, polecasz? Poleciłbyś?
Myślę, że to jest rozsądna cena za taki mikrofon. I myślę, że też dla streamera, na przykład dla streamera nie potrzeba więcej, jeżeli chodzi o taki ograniczony budżet.
Też uważam, że... Też mi się tak wydaje, że jest to pozycja, która w tej kwocie może naprawdę być ciekawą propozycją. I też w pewien sposób bajerancką, a niektórzy gadżeciarze po prostu lubią takie rzeczy. Ja na przykład.
Dajcie znać, czy Wam się takie gadżety i takie produkty od HyperXa i nowości podobają. Zostawcie również łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnego materiału, który już za tydzień.
Dokładnie tak. A my się w tym momencie żegnamy. Trzymajcie się ciepło. Na razie.
Cześć!